Od sekretnych tożsamości postaci aż do powrotu Midasa. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w tym filmie pokażę wam easter eggi fabularne po nowej aktualizacji Fortnite'a. Oczywiście jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeśli ten film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. A teraz zapraszam was do oglądania. Na samym początku mamy dość ciekawe bambusy, które były dostępne na mapie przez całkiem spory czas i najlepsze w tym wszystkim jest to, że te po prostu były niezniszczalne, lecz po ostatniej aktualizacji te po prostu zniknęły. Lecz leakerom udało się wydobyć dość ciekawą rzecz, że w następnym sezonie ma pojawić się miejscówka, która ma nazywać się Dojo i na takowej miejscówce między innymi będziemy mogli właśnie takowe bambusy znaleźć. Także całość brzmi naprawdę bardzo ciekawie i nie wiadomo tak naprawdę z jakiego powodu te bambusy zostały dodane, czy była to celowa zagrywka Epic Games, czy po prostu zostały na przykład dodane przez przypadek. Całość jest naprawdę bardzo ciekawa, ale myślę, że odpowiedź na to pytanie poznamy dopiero w następnym sezonie. Przechodząc dalej, mamy skina Tygrysa. I tak, po ostatniej aktualizacji Epic Games rozpoczęło właśnie pracę nad właśnie skinem Tygrysa, który po prostu był w ankiecie i wiemy, że takowy jest tworzony. I generalnie zapewne zapytacie, co to ma w sobie do rzeczy i generalnie, moi drodzy, no to jest naprawdę popularny obraz, na którym możemy zauważyć po prostu no, tygrysy, jak i również bambusy, co mogłoby oznaczać, że na przykład ten skin tygrysa mógłby pojawić się w następnym sezonie jako na przykład skin w karnecie bojowym, bądź też na przykład w sklepie z przedmiotami, żeby później pojawić się jako jakiś N P C na mapie, którego przykładowo moglibyśmy znaleźć na miejscówce Dojo. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoita teoria i z chęcią bym w grze coś takiego zobaczył. Dalej mamy tak zwany Rift Gate, czyli po prostu wielki portal, który został dodany na początku tego sezonu, ale jak się okazuje, ten jest już skończony. I generalnie no to mamy naprawdę bardzo ciekawe rzeczy w plikach gry i mowa tutaj o zmianach miejscówek, które właśnie będą się zmieniały przez takowego Rift Gate'a. Może być to coś, co było w sumie już kiedyś w Fortnite, jak mieliśmy na przykład Koloseum i za każdym razem jak odpalaliśmy grę, to po prostu no to Koloseum wyglądało totalnie inaczej niż na przykład w poprzedniej. Według mnie byłoby to naprawdę całkiem spoko i jak najbardziej czekam, aż to się po prostu wydarzy. Kolejną bardzo ciekawą rzeczą odnalezioną po ostatniej aktualizacji w plikach gry są tak zwane Biome Event i najprawdopodobniej będzie to coś, co już w sumie kiedyś było w Fortnite, czyli po prostu jakieś zmiany pogodowe. No i generalnie oczywiście będzie to na na przykład różnych biomach. Przykładowo na biomie śnieżnym moglibyśmy mieć coś związanego z jakąś burzą śnieżną czy coś takiego, a na innych biomach na przykład mielibyśmy jakieś tornada i burze, tak jak to po prostu było kiedyś, ale tak czy siak wydawało mi się, że po prostu kiedyś to dodawało naprawdę no całkiem fajnego klimaciku do Fortnite'a, także no jak najbardziej bym to zobaczył i z chęcią czekam, aż Epic Games to wypuści. Wiemy, moi drodzy, również, że właśnie już niedługo Riftgate się otworzy i możemy się tego dowiedzieć z nadchodzących wyzwań zaprzysiężonych, których jeszcze nie ma w grze i generalnie no to w plikach gry te wyzwania zostały już zlikowane. Jest tam po prostu właśnie napisane, że rzeczywiście do Riftgate się otworzy, także no oczywiście jak to się stanie, to rzeczywiście możemy się spodziewać naprawdę, ale to naprawdę wielu rzeczy, no bo ponieważ tak naprawdę obecnie fabuła tego sezonu, no to właśnie opiera się na takowym Riftgate'cie.
Także generalnie no to część czwarta takowych wyzwań będzie już za dziesięć dni, także ja jak najbardziej nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że wtedy w grze zmieni się naprawdę wiele. A jeżeli ty na swoje konto chciałbyś zgarnąć totalnie nowy pakiet, który już teraz pojawił się w sklepie, to wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawisz tutaj łapeczkę do góry i w komentarzu napiszesz swój nick z Fortnite'a, ponieważ według mnie pakiet ten jest naprawdę kozacki. Mamy tutaj skina, przy okazji plecak, malowanie, jak i również kill-off. No i łącznie w całym pakiecie możemy wbić aż dwadzieścia osiem poziomów, co wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem i dla osób, które nie levelowały, to ten pakiet jest po prostu idealny. No i ogólnie ten skin jest według mnie też naprawdę ładny. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do naprawdę mocnych teorii i na samym początku mamy to, że Fortnite dodał post na swojej stronie, oczywiście z nowym eventem, czyli te pilnie poszukiwani, co raczej nikogo w sobie nie zdziwiło, lecz napisana jest tam również dość ciekawa nazwa, czyli tak zwany syndykat. No i generalnie musimy się troszeczkę cofnąć wstecz, bo tak zwany syndykat pokoju dalej jest na wyspie. Jeżeli porównacie sobie logo syndykatu pokoju, czyli tak zwanego X-a, to X jest tak naprawdę wszędzie na na przykład plakatach pilnie poszukiwanych. Możliwe, że syndykat właśnie spokoju jest częścią tej grupy, ale to też jest możliwość, że po prostu im pomaga. Wiemy, że syndykat spokoju kocha spreje i generalnie no to w miarę się to ze sobą zgrywa. Najlepsze jest to, że jeżeli podejdziemy skinem Ewi do właśnie Julki, to ta powie pomogę ci dla wyspy. Więc jeżeli syndykat spokoju jest częścią tej grupy, to Julka jak i zaprzysiężeni z nimi po prostu pracują. Właśnie dlatego wydaje mi się, że nowa postać z eventu pracuje z zaprzysiężonymi, a to wszystko to wczesna wersja urojonego reżimu. Później jak U R stało się bardziej oficjalne, widzimy, że po prostu no bardzo duża część z nich nosi po prostu złote maski. Klucznik miał maskę, tak samo również Gunnar, a doktor Sloan jest bardzo podobna do skina z nowego wydarzenia. Wiemy, że Sloan jest w U R od naprawdę młodego wieku, ale poza tym możemy się domyślić, że ona również ma kontakt z tak zwanym bezkształtnym. Ten fragment z jej ekranu to praktycznie jedyny nowu-, dowód na to, że właśnie takowa miała z nim styczność, więc zapowiada się, że fabuła rozbije się na po prostu naprawdę wiele części. Ale czy wiedzieliście, że poznaliśmy parę rzeczy, które mogą pojawić się w następnym sezonie? Między innymi jedną z takowych rzeczy jest tryb pierwszoosobowy, którego w sumie już nawet mieliśmy w tym sezonie, lecz ten w sumie został dodany przez tak zwany błąd i został dość szybko usunięty, no i było widać, że nie jest on jeszcze w stu procentach dopracowany. Następnie, moi drodzy, mamy tak zwane bieganie po ścianach, co też w sumie wyciekło jakiś czas temu i dokładnie nie wiadomo, o co z tym chodzi. Później mamy oczywiście właśnie bambusową arenę, czyli tak zwane dojo, coś o czym już w sumie mówiłem. No i właśnie mamy tutaj miejscówki dojo, jak i przy okazji siłownia, także naprawdę bardzo ciekawie. Ma również się pojawić tak zwane questy Spring Activation. Ma to być event z wyzwaniami i przy okazji mają się również pojawić nowe kurczaki, jak i również wyrzutnie jajek. Także myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. I poza tym wszystkim możemy się spodziewać, że czwartego Maja na wyspę powróci tak zwany boss Dartha Vadera, także też wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawie i ogólnie cały sezon drugi zapowiada się naprawdę bardzo przyzwoicie, więc wydaje mi się, że to dobrze, że Fortnite przesunął jego datę i będziemy go mieli w sobie dwa dni wcześniej, bo zamiast dziesiątego to ósmego, ale tak czy siak mam nadzieję, że sezon drugi będzie naprawdę totalnie kozacki i wydaje mi się, że też giga zmieni Fortnite'a. Także fajnie by było, jakby rzeczywiście tak się stało i wtedy byłoby naprawdę kozacko. Dialogi w Fortnite też dają wiele do myślenia, jeżeli na przykład chodzi o Midasa. Przykładowo, jeżeli podejdziemy z jego skinem do dzikiej karty, ten mówi: powinieneś przyjąć moją ofertę, co potwierdza, że Midas jest częścią fabuły nawet teraz. Wiemy też, że N P C Renegade Shadow był członkiem organizacji Shadow, którą oczywiście stworzył Midas. No i generalnie, moi drodzy, no i on też właśnie nie ufa dzikiej karcie, ponieważ mówi i Aurze, jak i Diamond Divie, że dzika karta ich wystawi. Jak coś w fabule i Aura, i ta druga mieli właśnie pomagać w całym napadzie i po prostu mieli pomagać dzikiej karcie. No i generalnie podsumowywując to wszystko, Midas, jak i Renegade Shadow, no po prostu mogą mieć ze sobą kontakt, więc możliwe jest to, że jak Riftgate zostanie otwarty, to zobaczymy powrót Midasa. Także teoria ta jest naprawdę bardzo skomplikowana, ale też wydaje się naprawdę bardzo realna. Także możecie swoją drogą napisać w komentarzu jakieś wasze teorie, na przykład na temat powrotu Sloane, czy też na przykład na temat powrotu Midasa. I to by już było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo i mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takowych filmów, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i przypominam, że jeżeli chcecie odblokować nowy pakiet totalnie za darmo, to wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, zostawicie tutaj łapeczkę do góry i w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a.